Witajcie! Dziś przygotowałam dla Was bardzo prosty projekt. Zrobiłam go na chusteczniku, a wykorzystałam tutaj spękania jednoskładnikowe, wyciski z formy silikonowej oraz efekt bejcy. Na początek potrzebujemy pudełko, które będzie w całości zrobione z drewna. Dobrze, żeby to było drewno, a nie sklejka, ponieważ mamy tutaj słoje. A nakładamy na tę powierzchnię bez żadnego podkładu efekt bejcy, który uzyskałam dzięki temu, że rozwodniłam farbę akrylową. Farbę akrylową rozwodniłam w stosunku 1 do 2, czyli jedna część farby, dwie części wody, czyli wody dwa razy więcej niż farby. Dzięki temu otrzymałam taką właśnie niekryjącą warstwę farby, a dzięki temu bardzo ładnie podkreśliło mi tutaj słoje drewna. Dlatego ważne jest, abyśmy właśnie to pudełko, które będziemy zdobić, aby ono było raczej z drewna, a nie ze sklejki. To znaczy sklejka tutaj w niczym nie przeszkadza, natomiast drewno będzie miało ładniejszy efekt, ponieważ bardzo ładnie nam się tutaj wyklarują te słoje. I teraz całą powierzchnię naszego pudełka pokrywamy jedną lub dwiema warstwami właśnie tego przygotowanego preparatu. Następnie po wyschnięciu oddzielamy taśmą montażową papierową jedną część od drugiej. Na powierzchnię górnej części nakładamy preparat do spękań jednoskładnikowy. Staramy się, żeby on był nałożony dość grubą warstwą, natomiast żeby ten preparat nam nie spływał. Nakładamy go szerokim pędzlem. Staramy się go nakładać bardzo równomiernie, chyba że chcecie, żeby efekt spękań gdzieniegdzie był większy, no to tam można trochę tego preparatu więcej nałożyć. Natomiast tak jak powiedziałam, trzeba tutaj pilnować, żeby on nam podczas wysychania nie spływał, ponieważ no, te zacieki będą widoczne. Pozostawiamy to do wyschnięcia, a następnie wybieramy formę silikonową z jakimś ładnym ornamentem i do tej formy wciskamy masę, czy to FimoAirLight, czy jakąś inną masę sprawdzoną, która pozwoli nam tutaj w ładny sposób, łatwy sposób i wycisnąć dokładnie ornament. To już robiłam niejednokrotnie, więc nie będę tutaj tłumaczyć, jak to robić. Potrzebujemy dwa ornamenty.
Pozostawiamy je do lekkiego wyschnięcia na powierzchni i później tę powierzchnię będziemy pokrywać farbą akrylową w takim kolorze, w jakim w tej chwili nakładam farbę na powierzchnię chustecznika. Farbę nakładam na tę powierzchnię, na którą był nakładany preparat do spękań. I w tym momencie tutaj będą pojawiały się spękania jednoskładnikowe. Farbę nakładamy gąbeczką. Gąbka musi być bardzo dobrze nasączona, natomiast nie może tej farby być bardzo dużo, ponieważ będzie się ona nierównomiernie nakładała. A przy kraku jednoskładnikowym musimy pamiętać o tym, że farbę nakładamy dość szybko, staramy się nie poprawiać po jakimś tam dłuższej chwili, dlatego że zasklepimy po prostu te spękania, które zaczynają nam się pojawiać. Więc tutaj, jak widzicie, nakładamy szeroką gąbką, tak żeby w miarę szybko powierzchnię zatapować farbą. No i nie spodziewamy się tutaj jakichś wielkich spękań, natomiast będą one widoczne, będą takie no bardzo ładne. Jeśli nakładalibyśmy farbę pędzlem, te spękania byłyby inne. Tutaj widzicie efekt już, kiedy te spękania zaczynają się pojawiać. Ja tutaj celowo pokazuję suszarkę, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że pomimo iż ta powierzchnia farby jest wyschnięta, to preparat pod spodem jest jeszcze o tyle wilgotny, że na przykład przy lakierowaniu pędzlem tę farbę można by było jeszcze niechcący ściągnąć, więc ta powierzchnia musi być bardzo, bardzo dobrze wyschnięta. No i w momencie, kiedy już wysuszymy sobie tę powierzchnię, możemy przystąpić do pomalowania tych naszych dwóch dekorków. Ja tutaj maluję pędzelkiem. Można oczywiście malować gąbką, jeśli macie czas i pozostawicie te dekorki, żeby Wam dobrze wyschły, to możecie je pomalować gąbeczką, potapować. Natomiast ja to robiłam na jednym z naszych poniedziałkowych pokazów, więc byłam ograniczona czasem. Te ornamenty jeszcze były na tyle świeże, że tapując je gąbką mogłabym po prostu zniszczyć tę strukturę wypukłą. Więc tutaj posłużyłam się pędzelkiem i delikatnie podkolorowałam całą powierzchnię tych ornamentów. To oczywiście trzeba podsuszyć tę farbę.
Jeśli podoba Wam się efekt na przykład patynowania, to po podsuszeniu i po lakierowaniu można by było jeszcze lekko podpatynować te dekory. A w tej chwili już po wyschnięciu odwracam na drugą stronę i od spodu nakładam pastę żelową HeavyBodyGel. Oczywiście można klej introligatorski, można pastę zwykłą żelową. To będzie nam tutaj spełniało rolę kleju, więc bardzo dokładnie, szczególnie na tych wypustkach, różnych takich zawijaskach nakładamy tę pastę po to, żeby nam się ten ornament dokładnie przykleił, żeby później nie było możliwości zahaczenia i oderwania jakiegoś elementu tego ornamentu. No i w tej chwili przekładamy ornament i doklejamy go w miejsce łączenia koloru tego górnego razem z bejcą. Tutaj bardzo dokładnie musimy podociskać te wszystkie elementy, żeby one nam przylegały do całej powierzchni. No i pozostawiamy do wyschnięcia. To samo robimy z przeciwległą ścianką, też doklejamy tak samo ornament, a tu widzicie już po wyschnięciu. Całość lakierujemy na przykład lakierem akrylowym, też pozostawiamy do wyschnięcia, a ja tutaj dodatkowo już po wylakierowaniu konturówką białą robię sobie taką linię odcięcia tych dwóch kolorków, żeby tutaj było bardzo ładne łączenie, więc w kształcie takich kropelek nakładam łańcuszek dookoła od ornamentu do ornamentu. No i to oczywiście też pozostawiamy do wyschnięcia. Oczywiście można by było tutaj dać jakąś tasiemkę. A tak wygląda całe pudełeczko już zalakierowane, wyschnięte. I jeśli użyjecie konturówki, to będzie właśnie taki cieniutki dekorek widoczny. On daje bardzo ładny efekt. Natomiast jeśli użyjecie tasiemki, no to w zależności od grubości taśmy to łączenie będzie troszeczkę szersze. Zachęcam Was do powtórzenia tego projektu. Bardzo łatwo, szybko się to robi. Efekt też bardzo ładny, delikatny, elegancki. Zapraszam Was serdecznie do naszego sklepu kreateria.pl, gdzie dostaniecie potrzebne Wam produkty. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i oczywiście jak zwykle zapraszam na następne.